Dzień dobry, szanowni państwo. ARC Raiders bije absolutne rekordy. Rzadko zdarza się, że gra P V P utrzymuje, <laughs> utrzymuje to mało powiedziane, bo pobija swój rekord w liczbie graczy, przynajmniej według Steam Chartsów, bo mówimy tylko o P C-cie, no po prostu pobija go ponad dwa miesiące po premierze, bo dokładnie, moi drodzy, pięć dni temu mieliśmy nowy rekord graczy, czterysta sześćdziesiąt pięć tysięcy, gdzie codziennie gra w grę na samym Steamie trzysta trzydzieści sześć tysięcy osób. Podobno w internecie chodzą głosy, że ogólnie ostatni najwyższy pik to było ponad trzy miliony graczy na wszystkich platformach. Do tego szacuje się, że sprzedano ARC Raiders w liczbie dwunastu milionów kopii na całym świecie, dając ogólnie ponad trzysta pięćdziesiąt milionów dolarów w przychodach. I mowa tutaj, moi drodzy, o studiu, relatywnie świeżym studiu, o Embark, które jednak podchodzi do elektronicznej rozgrywki w bardzo nowatorski sposób. Zobaczymy, jak dalej sytuacja ARC Raiders będzie się rozwijać. Kolejne sezony, kolejne mapy, przede wszystkim też sytuacja z cheaterami, którzy podobno panoszą się gorzej niż w Call of Duty, musi w jakiś sposób zostać zaadresowana, ale fakty są niezaprzeczalne. I mówię tutaj o tym z prostego powodu. Takie rzeczy raczej się nie zdarzają i nie jestem w stanie sobie przypomnieć podobnej sytuacji, podobnej gry, która osiągnęłaby tak ogromny sukces, teoretycznie biorąc pod uwagę sam początek zapowiedzi, gdzie nic nie zapowiadało tego, że ARC Raiders będzie właśnie takim ogromnym sukcesem, a przynajmniej już w stu procentach wydaje mi się, że nikt nie spodziewał się, że tyle czasu po premierze gracze wciąż będą grać i będzie ich więcej niż kiedykolwiek. Jest to niewątpliwie coś mega odświeżającego. Dajcie mi znać, co na ten temat myślicie, bo ja w Arka gram cały czas. Nie potrafię się oderwać, bardzo mnie wciąga przede wszystkim interakcje, przede wszystkim solo. Kiedy mam ochotę, pogram sobie również P V P stricte na strzelanie. Oj, mam, moi drodzy, dla was dwa albo trzy filmy w montażu, które naprawdę, naprawdę są mega, mega fajne, śmieszne, zajebiste, wypakowane interakcjami, zawartością, wszystkim, co generalnie w tego typu grach najlepsze, to już niedługo. O samym P V E, P V P i matchmakingu i tym, jak to działa w ARC Raiders, zrobię osobny materiał, bo jest to bardzo ciekawy temat i wydaje mi się, że każdy z was grających w Arku, powinien go poznać i powinien go przede wszystkim zrozumieć. Natomiast dzisiaj, moi drodzy, mecz na żywo, jesteśmy na zaporze, jak widzicie, spotkałem już parę osób. Mamy do zrobienia dwie misje, do tego musimy znaleźć wiatrak komputerowy, bo w tym filmie jestem w trakcie robienia ekspedycji, którą już teraz, gdy wam to nagrywam, ukończyłem i zostało mi zbieranie kasy. Dlatego, szanowni państwo, bardzo proszę o pozostawienie łapki w górę, tak jak zawsze przy materiałach z ARC Raiders. Bardzo wam dziękuję za wsparcie przy tych filmach. Cieszę się, że mogę robić też coś innego niż tylko Battlefielda w tym momencie. Jest to dla mnie coś bardzo odświeżającego. No i warto obejrzeć film cały, bo okazałem łaskę. <laughs> Miłego oglądania. Lobby dosyć przyjemnym. Człowiek nie jest Niemcem, więc...
Uh, we must be careful because uh, people is really uh, aggressive today.
Yeah, you know, uh, it's my third game. I was fucked uh, during that three games, so now I think we should have uh, nice lobby, but we will see.
Nice, nice.
Dobra. I co ja mam tu zrobić, moi drodzy? Dotarłem do wraku. Poszukaj zagubionego kasku. O, wataha. O. Hey, I got something for you. Uh, where are you? You're here. Take it, mate. Take it.
Okay, okay.
Gdzie jest kask? Wiecie co? A, tutaj. Okay. Jesus. Gdzie ja mam teraz ten pomnik dać? A, tutaj. Okej. Okay. Ku pamięci. Zrobione? Okej, I can go. I did it. So, control tower?
We will go there, but we must be careful.
Uh, I don't see your ping, unfortunately.
Oh, sorry, sorry.
No problem.
It's uh, it's uh,
Okay, so just lead and I will follow you. No problem.
Uh, it's a testing annex. It's a Red Lake uh, balcony lift.
Yeah, yeah, I see, I see, I see.
Yeah.
Okay, let's go. No, także mamy Słoweńca. W sumie niepotrzebnie idę na ten aneks. Ale chyba jest typek troszkę spietrany, bo cały czas chodzi z bronią wyciągniętą. Już parę... Hello, Raider, how are you?
Oh, no.
Yo, yo, Volano. What's up? Do you have a cooling fan by any chance?
What?
Do you have a cooling fan by any chance?
No, no, no. Sorry.
Okay. What's your name?
Thomas.
Thomas. Are you from Germany?
No.
Okay, I'm from Poland. My name is Jacob. Nice to meet you. Dobrze. Uuu. To w sumie dobre, że lekkie elementy broni palnej udało się znaleźć. Ups. Wszystko wychodzi w praniu. Nie, it's looted. Chyba tego ziomeczka opuszczę, wiecie? Bo tak trochę mi nie jest gość potrzebny. A tylko mnie spowalnia. Dobra. Opuszczam mojego przyjaciela. Bez słowa. Podoba mi się tłumik na tym kowadle. Trzymaj się, ziomuś. A my idziemy do wieży. Musimy postawić maszt. <laughs> Zaraz, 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 zaraz. Czy tam było jakieś killem? Coś tam jest killem. Tłumik niebieski. Dwójeczka. Kurde, myślałem, że słyszę skrytkę. Ale skrytki nie ma.
O! A nie, to nie te! Myślałem, że to jest tamten. Dobra, giń. O, tam lata chyba. Nie? A. Chodź tu, lamusie. Chodź, chodź. No chodź. Chodź! Kuźwa! Ech. Innym razem. Chyba najlepiej go powalić, nie? Żeby on leżał na ziemi. I jak leży na ziemi, to wtedy mu rzucić tą bombę. Ferro dwójeczka, nie pogardzę. Szanuję bardzo Ferro. Uważam, że na czwartym levelu jest naprawdę fajną bronią. Tam tylko trzeba trafić, nie? I jak się trafi, to jest gicio. Tutaj na górę też byśmy sobie poszli. Jeszcze potem. Ale to potem. Yo! I was friendly.
Sorry, sorry, man. Oh my god.
<laughs>
Yeah, it's okay, it's okay.
You panicked a little bit, I guess, yes?
I'm sorry.
I have defib, just wait. Are you going to kill me after de defibrillating yours?
No, no, I, I just threatened and I shoot.
Okay.
<laughs> Sorry, sorry.
Okay, okay. <laughs> I know, I know how it is.
Sorry, sorry.
Where are you from?
Yeah, I'm from Spain.
Spain, okay. Just give me a second. Do you have uh, health still?
I think not.
I- I'm sorry.
No problem. Uh, do you have maybe a cooling fan by any chance? Thank you.
Repeat?
A cooling fan.
What?
Do you have a cooling fan maybe?
No, I, I haven't.
Okay, okay. So have a nice day.
Okay.
Bye.
Bye.
Niech zna moją dobroć, niech zna moją łaskę. Wiecie, bo to właśnie grunt okazać łaskę w takiej sytuacji. Dobrze, pozostało nam dziesięć minut. Gdzieś tutaj.
An ARC orbiter is en route. The safe window is closing.
Gdzie to w ogóle jest? Czy ja jestem w dobrym miejscu?
Ten minutes to get out of there. I repeat, ten minutes.
A, tu! Dobrze, skaner. Rozumiem, że to już mamy. Ok. I spróbujmy znaleźć jeszcze ten cooling fan. Yo! Yo! It's me, it's me, it's me. Yeah.
Take.
Thank you. Dobrze, dobrze. Darowałem ci życie, jesteś moją dziwką teraz. O, tu nie było lutowane? Serio? Nie było lutowane. Dobrze, mamy siedem minut na znalezienie cooling fan. I albo się uda, albo nie. sześć minutek. Myślę, że zdążymy. Ooh, yeah! That's what we were talking about. Exactly. Czyli mamy co chcemy. To mamy. O, jeszcze pionierka. Dostaniemy. Mamy włas. Weźmy sobie pionierka. Okej, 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 okej. Też fajne miejsce, jeżeli szukacie. Nie wiem, czy w ogóle robicie ekspedycję.
Chyba że lubicie się bawić na Stelli, nie? No to na Stellę też można chodzić i chodzić. Na pewno też znajdziecie. Szkoda, że nie udało się tego strażnika ee, rozwalić tym ładunkiem. Tak go trzeba było zrobić właśnie, nie? Tak go trzeba było walnąć.
The elevator is up. Let me go check the hatch.
Let me go check the hatch.
Hatch open. Elevator's ready to go.
Sukces, moi drodzy.